Cześć, dzień dobry, witam serdecznie. Co się dla Ciebie otwiera? Jeden, dwa i trzy. Co do Ciebie przyjdzie, co do Ciebie zmierza, co dla Ciebie staje otworem, coś w tym stylu. Dobrze? No to wybierz sobie proszę jedną kartę. No dobrze. Mam nadzieję, że już jest wybrane. Propozycja numer jeden. I co tutaj u jedyneczek? Co się przed Tobą dla Ciebie otwiera? Rozwiązanie problemu. Tak, u Ciebie pokazuje się, że jakiś problem u Ciebie jest w możliwości do rozwiązania. Mhm. Wyjaśni się jakaś trudna sytuacja. Ta sytuacja może tyczyć się relacji, bo tutaj jest karta, która mówi o tym, że coś tutaj w aspekcie relacji, związku, być może romansu i tak dalej, i tak dalej będzie się wyjaśniać, ale też aspekt pracy, finanse, sprawy zawodowe, coś z pracą. Jest tutaj pokazane wyjaśnienie, cięcie, odcięcie i zakończenie jakiejś współpracy albo zakończenie jakiegoś trudnego momentu. Karty ogólnie mówią, że dla Ciebie otwiera się jakaś zmiana w życiu, pod warunkiem, że Ty na, na te życie zaczniesz patrzeć inaczej, że Ty będziesz e, zmieniać schemat działania, tak? I Ty masz być osobą aktywną w tym życiu. Ty masz zacząć działać, bo do tej pory Twoje działanie gdzieś przyćmiło się poprzez jakieś takie zrezygnowanie, niechęć, poprzez jakieś takie tworzenie w głowie strachu, lęku. Nie rób sobie tego. Karty tu pokazują, że ogólnie możesz mieć tendencję do zamartwiania się, do widzenia wszystkiego w tych ciemniejszych barwach. Możesz już czasami tracić nadzieję, że nie, to się już nie wyjaśni, to się już nie poukłada, to już tak długo trwa. Nie poddawaj się, nie poddawaj się, bo tu karty pokazują, że to się będzie układać, że to się będzie wyjaśniać, że czasami trzeba wrócić przez chwilę do pewnej sprawy po to, żeby później można było to raz na zawsze zamknąć. Także tutaj taka właśnie jest dla Ciebie informacja. Jeszcze tutaj dopytam. Będzie dużo komunikacji, karty pokazały.
Jakaś kobieta może Ci pomóc w rozwiązaniu jakiejś trudności, jakiegoś problemu, więc dobrze by było rozmawiać z kobietą, z kobietami, one będą wsparciem. W ogóle dobrze by było też gdzieś pojechać, wyjechać sobie gdzieś. Dla niektórych z Was to może być wyjazd na zasadzie relaksu. Wyjeżdżam za miasto, idę na spacer, odpoczywam. Dla innych to może być wyjazd weekendowy, żeby sobie spędzić gdzieś w jakimś spokojnym miejscu weekend, żeby sobie odpocząć, pozbierać myśli, wyspać się, a dla innych ten wyjazd może być związany z załatwieniem jakiejś sprawy, tak? Tutaj komunikacja jest pokazana, tu jest przegadywanie problemu pokazane w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Co się jeszcze przed Tobą otwiera? Jakaś możliwa y, sytuacja związana z uzyskaniem dokształtu, szkolenia, jakiś kurs, jakiś certyfikat, jakaś nauka, inwestycja w wiedzę, a u niektórych z Was karty też pokazały, możecie chcieć albo zapisać się na y, prawo jazdy, żeby zrobić prawo jazdy, na jakiś kurs prawa jazdy, albo będziecie zainteresowani kupnem, sprzedażą jakiegoś środku transportu na zasadzie samochodu. Karty mi też pokazują, że u wielu z Was będzie odkrywać się w Was, otwierać się taka potrzeba zdobywania wiedzy. I niektórzy z Was poczują mocną potrzebę, ok, to jest ten moment, ja to czuję, że muszę jakąś trudną lekcję życiową przepracować. Pozwól sobie na to, dobrze? Jeszcze wezmę inną talię, poczekajcie, dobra. Co się przed Tobą jeszcze otwiera, jedyneczko? Ogromna protekcja od sił wyższych, planowanie, działanie. Będziesz wychodzić z energii narzekania, z takiej energii mam podcięte skrzydła. Będziesz motywować się do zmian. Komunikacja jest pokazana, wskazana u Ciebie. Wyjdziesz z energii pogubienia, zagubienia. Karty mi pokazały i idą do Ciebie pochwały. Możesz wzrastać, możesz, możesz coś w swoim życiu bardzo zmienić, co w końcu zostanie zauważone. U niektórych z Was też coś z wizerunkiem zewnętrznym będzie się zmieniać. Wszystkiego pięknego życzę. Dwójeczka. Kto wybrał kartę numer dwa? Napisz proszę w komentarzu. Dobrze, no to co tutaj się przed Tobą otwiera, tak? Co tutaj do Ciebie zmierza? Co się otwiera dla Ciebie przed Tobą? Co tutaj się w ogóle będzie zmieniać?
Finansowo coś. Idą zmiany na płaszczyźnie finansowej. Karty tu pokazały, tak? Tak, jakieś tu dobre wiadomości. Jeżeli jesteś osobą, która walczyła o jakieś finanse, walczyła o pieniądze od kogoś, ubiegała się o jakiś zwrot, o jakieś zadośćuczynienie, to karty pokazują, przychodzą tu dobre wieści z urzędu odnośnie jakichś finansów. Jeżeli jesteś osobą, która walczyła o podział majątku, dorobku, też tu przychodzą dobre wiadomości. Jeżeli jesteś osobą, która chce coś w aspekcie pracy i zarabiania zmienić, to jest bardzo dobry moment do tego, żeby zmieniać coś w tej energii. Karty tu pokazują, że jeżeli jesteś osobą, która pracuje, ale czujesz, że gdzieś ci mało tych finansów, że przydałaby się jeszcze jakaś dodatkowa praca, to możesz otrzymać coś dodatkowego. No tak tutaj się to pokazało, gdzie mm, możesz być i w jednym miejscu, i za chwilę w drugim miejscu. Tutaj też jest pokazana karta jakby pracowanie na zastępstwie za kogoś, tylko na jakiś określony czas. Ale dobrze tu finansowo się zarysowało. Wiesz, co do Ciebie zmierza? Wyjaśnienie jakiejś sytuacji związanej z dzieckiem, jeżeli chodzi o jakiś urząd, administrację. Może tu chodzi o szkołę, może tu chodzi o jakiś problem z, yy, o jakiś problem wychowawczy w szkole, o jakieś uwagi, czy o cokolwiek innego, co jest związane z dzieckiem i z jakimś urzędem. To tutaj karty pokazują, będzie wyjaśnianie tych spraw, będzie działanie w tym temacie i masz być osobą konkretną. Masz być osobą w tym temacie, która wie, czego chce i sztywno się tego trzymać, nie dać się ugiąć. Karty też pokazują, że u niektórych z Was pokazuje mi się taki moment bycia singlem. Jeżeli jesteś osobą, która zrezygnowała w ostatnim czasie z relacji, to możesz poczuć teraz, albo która była w trudnej relacji i walczyła o wolność, to teraz możesz poczuć tą wolność. Ta wolność do Ciebie przychodzi. Karty mi pokazują, że no masz tutaj kartę słońca, czyli jeżeli w ostatnim czasie był u Ciebie, było u Ciebie katarzis w życiu, doświadczyłaś tego huraganu, tego katarzis, coś się musiało zburzyć, ty ciągle o coś walczyłaś, to teraz dwójeczko wychodzi po tej burzy słoneczko. Tylko nie poddawaj się, miej tą, znaj swoją wartość, decyduj i działaj. Tak jest tutaj pokazane, tak? Jeżeli chcesz coś załatwiać, wyjaśniać, to rób to drogą internetową, drogą pisemną, pisemną. Jak to się mówi brzydko, nic na ryja, tak? Tutaj dopytamy sobie jeszcze.
Tak, tutaj coś Was, tak, tu będzie wyjaśnianie jakiejś sprawy przed jakąś instytucją. Karty pokazują, tu trzeba będzie coś wypowiedzieć się, być może coś opisać, wyjaśnić szerzej, ale będzie ok. Ale nie poddawaj się, odnajdź sobie tą siłę do działania. Pamiętaj, jesteś osobą nieugiętą, masz tę moc w sobie, masz tą odwagę, tylko odkryj ją w sobie, nie wątp w siebie. Karty też pokazują, że u wielu z Was będzie odkrywać się jakiś dar, talent, umiejętność, coś, co jest związane z szeroko rozumianą ezoteryką. Tutaj pokazują się osoby wróżące, to jest pokazany tarot, różnego rodzaju karty do dywinacji, ale też y, powiedziałabym, że y, jakieś tajemnice mogą ogólnie wychodzić na jaw. Tu jakieś sprawy będą się wyjaśniać, jakieś tajemnice będą wychodzić na jaw. Dobrze, co jeszcze przed Tobą się otwiera? No tak, tutaj coś jest z dzieckiem, tak jakby ta energia jest tu pogubienia, zagubienia, coś tutaj jest z dzieckiem, ale karty pokazały, że idzie to we właściwym kierunku, to się wyjaśni. Mhm. Ogromna też protekcja idzie do Ciebie od tych niewidzialnych sił anielskich. Pozwól sobie też na relaks w tym momencie, pozwól sobie na nic nie robienie czasami, bo tutaj jest pokazana energia przemęczenia i zmęczenia, i pozwól sobie na celebrację. Czasami nic nie rób, czasami nie zmyj tych naczyń, czasami nie posprzątaj, tylko znajdź ten moment taki, w którym to Ty poczujesz się dobrze ze sobą, tak? Nie rób nic na siłę. To tyle. A poza tym karty jeszcze mówią, że jakieś małe, drobne marzenie, życzenie może u Ciebie się spełnić. Coś tu się będzie mocno odmieniać na pozytywne. Wszystkiego pięknego. Trójeczka. Jest tutaj ktoś, kto wybrał kartę numer trzy? Co się dla Ciebie przed Tobą, dla Ciebie otwiera? Co tutaj do Ciebie idzie, zmierza? Jakie tu zmiany się szykują? Tak? Co się tu otwiera? No dobra, no dobra. Trójeczki, trójeczki. Podobny przekaz jest jak u dwójeczki. Jeżeli masz problem z jakimś urzędem, administracją, z dzieckiem, z osobą uczącą się, to karty pokazują, problem się rozwiąże. Problem się wyjaśni, tylko zachowaj w tym wszystkim cierpliwość, spokój. Ten spokój ma być stoicki, dobieraj mądre, rozważne słowa, miej argumenty i zachowuj się jako osoba bardzo opanowana, a bardzo dużo zyskasz. Może zastanawiałaś się, trójeczko, nad wyborem dwójeczki. Jeżeli tak, to proszę odsłuchaj, bo tam może być uzupełnienie tego czytania.
Karty pokazują, jeżeli masz problem, dziecko się skarży, czy ktokolwiek z Twoich bliskich skarży się na kogoś, na coś i wiesz, że ta osoba sama sobie nie poradzi, wspieraj tą osobę, pomóż tej osobie, a zobaczysz, że sytuacja się odmieni, że sprawa się wyklaruje. Stare sprawy będą jeszcze przez chwilę powracać po to, żeby je wyjaśnić, ale tu jest wszystko z korzyścią dla Ciebie, dla Was, także tu jest ładnie. Ogólnie karty też mówią, co się dla Ciebie otwiera. Jakiś nowy początek, transformacja, zmiana. Trzeba stare pozamykać sprawy, powyjaśniać, przepracować, uzdrowić, zrozumieć, odkryć, jaka to jest lekcja życiowa, czego, co, czego to miało nauczyć Ciebie, Was i tak dalej i ruszyć naprzód. Przed Tobą są duże zmiany. To, co nieuniknione, masz kartę koła fortuny i ta karta mówi o tym, że do Ciebie idą duże zmiany. Jeżeli teraz było źle, będzie już tylko lepiej. Przychodzi tu moment oczyszczenia, uzdrowienia. Jeżeli na płaszczyźnie zdrowia było źle, w aspekcie zdrowia, to karty mówią, ta karta mówi, jest, po, jest tutaj poprawa w, poprawa w zdrowiu, tak? Jeżeli czułaś się w ostatnim czasie, trójeczko, paskudnie, nie widziałaś wyjścia z jakiejś sytuacji, będzie to wyjście z tej sytuacji. Idzie do Ciebie jakaś tu wygrana, nie tylko w jakiejś sprawie coś wygrasz, będziesz mieć powody do świętowania, będziesz mieć powody do tego, żeby się z tego cieszyć, ale również idzie do Ciebie jakaś wygrana. Być może wygrasz na loterii, być może wygrasz w jakimś rozdaniu, więc bierz udział tam, gdzie będzie Ciebie przyciągać, bo coś Ci się uda. I powiedziałabym, że wsłuchuj się w swój wewnętrzny głos, bo on Ci będzie bardzo dobrze podpowiadał. I powiedziałabym, że tutaj coś w aspekcie finansowym też jest pięknie. Tu się pięknie coś zapowiada, nowe początki, zmiany. Będziesz nawet mieć możliwość, sposobność odkładania sobie jakiejś sumy gotówki. Co tutaj jeszcze? Tak, ten najbliższy czas będzie u Ciebie bardzo aktywny. Niektóre osoby możą, mogą, do niektórych z Was może odzywać się mężczyzna z przeszłości, mężczyzna, z którym byłaś trójeczko w związku. Łączył Ciebie jakiś związek, romantyczna relacja bądź jakiś romansik. Karty mówią, że taka osoba się chcieć odezwać, ale raczej widzę Ciebie, że chyba nie będziesz tym zainteresowana i chyba dobrze. Karty też pokazują, że tak, wyjdziesz z jakiegoś trudnego, wymagającego momentu i poczujesz taką ulgę, powiesz, o, w końcu ten ciężar ze mnie zszedł, a ja czuję się lekko i będziesz potrafił, potrafiła odpuszczać. Odpuszczać sobie. Nie będziesz już brała tyle emocji do siebie jak dotychczas. I tutaj jakieś podpisywanie umów względem pracy, jakieś możliwe staże, dofinansowania. Pozytywnie. Co jeszcze tu idzie? Dobry plan działania, bardzo dobry plan działania.
I przede wszystkim powiedziałabym, że mm, taka wewnętrzna radość do Ciebie będzie powracać, takie zadowolenie, satysfakcja z tego, że jednak nie poddałaś się, trójeczko, a zawalczyłaś o siebie czy o kogoś i się Tobie to udało. Karty też pokazują, że będziesz pozwalać sobie na relaks, na odpoczynek. To samo co u dwójeczki i zobaczysz, odkryjesz, Ty to odkryjesz, co powoduje u Ciebie utratę energii. Mhm. Ale możesz otrzymać jakąś smutną wiadomość o kimś. O kimś po prostu. Może do Ciebie przyjść taka smutniejsza wiadomość, która przez chwilę spowoduje, że no zrobi Ci się smutno, tak? Ale za chwilę gdzieś się pozbierasz się, ogarniesz i będzie ok. Karty też mówią, że masz skupić się na swoich pomysłach i je realizować, bo to jest ten moment u Ciebie, gdzie dużo może u Ciebie się spełnić Twoich małych, drobnych życzeń. I ja Tobie tego życzę. Wszystkiego pięknego.